Jesteśmy na terenie naszej tutaj wspólnoty, której powierzchnia jest około trzydzieści pięć hektarów lasu i trzydzieści pięć hektarów łąki. Kilka lat temu uległo spaleniu część naszego terenu lasu, około dwóch hektarów, i w związku z tym mieliśmy obowiązek zalesić to. No i w tym roku po prostu wyszła taka inicjatywa od zarządu, zostało to zaakceptowane na zebraniu ogólnym naszej spółki i w związku z tym bardzo szybko udało. Początkowo mieliśmy problem z sadzonkami, bo nikt nie chciał nam zaoferować takiej ilości sadzonek. Oczywiście dla nas też ważna była cena. No ale dzięki współpracy, którą od kilku lat już posiadamy tutaj z taką firmą, która dokonuje wszelkich prac pielęgnacyjnych na terenach leśnych, udało się za ich współpracą uzyskać bardzo dobre sadzonki i, i która dokonała nam przygotowania terenu pod zasadzenie. Na tym terenie około ponad dwa hektary zasadziliśmy około osiemnaście tysięcy sosny i około dwóch tysięcy brzozy. Dzisiaj jesteśmy akurat na terenie, gdzie tamten teren dokonała za, za, zasadzenia dokonała firma, czyli profesjonalnie wszystko w ciągu jednego dnia został zasadzony teren, a dzisiaj szkoła przy współpracy z nami tutaj zorganizowaliśmy im taki teren do zasadzenia, po prostu żeby była dla nich pamiątka, bo większość dzieci jest, pochodzi z tego terenu, w związku z tym, kiedy będą tutaj sobie spacerować, przechadzać, przejeżdżać, będą mogli spojrzeć, jak własnymi rękami zasadzili las, który później będzie pielęgnowany i tak dalej. Także będą mieli też szacunek, żeby o ten las i teren dbać.